Przepraszam pana.
Czego chcesz?
Nadchodzi Imperium, przygotujcie się do walki.
No co ty, Imperium tutaj nigdy nie było i nie będzie.
A właśnie, że jest Imperium. Nie widział pan szturmowców pustyni.
A no to widziałem.
No i widzi pan. To oznacza, że szturmowcy też są na planecie Tatooine.
Dobra. A co chodzi z tym nadejściem Imperium?
No właśnie mówię panu, że nadchodzi prawie cała armia.
Jak to cała armia? Nie rozumiem.
No właśnie mówię panu,
No, że CA.
że nadchodzi prawie cała armia.
To tutaj. Zatrzymajcie się.
Tłumaczę panu, że nadchodzi prawie cała armia.
A ja nie wierzę.
To tutaj. Czekajcie.
Naprawdę nadchodzi prawie cała armia.
A ja ci nie wierzę.
Otwierać.
To Jedi.
Łapać ich. To Obi-Wan.
To Darth Vader.
Łapać Obi-Wana.
Uciekam.
O co chodzi? Jedi, jak to niemożliwe. Czekaj, sam to sprawdzę. A faktycznie to Jedi.
O nie.
Czekaj. Kim jesteś?
Jestem Darth Vader. To, co chcesz mi zrobić?
Chcę cię tylko pokonać.
To chyba nie pójdzie ci tak łatwo.
Dobra. Uciekam za tym Jedi.
Chyba powinniśmy wracać na statek.
Masz rację.